Witajcie moi drodzy, w tym materiale zobaczycie naprawdę wiele scenek z tego, jak grałem z widzami, no i moimi ziomeczkami w Sotfa, więc serdecznie zapraszam, bo dużo się dzieje. Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym streamie. Na sam początek chciałem przeprosić wszystkich za to, że tak późno się odbył, czyli 20 minut później. Miałem małą zawieszkę, dzięki temu, że dołączyli naszego tuptania, ale dzisiaj nie nocnego, bo zaczynamy dosyć wcześnie jak zwykle. Witam wszystkich. Naprawdę witam wszystkich. Dzisiaj gramy w Sotfa. Tak, dokładnie.
Dobra, nas powiedział, że chyba nas będzie w nexcie, więc jeżeli ktoś jest fanem Narcyziaka, to będzie w next gierce, spokojnie. Albo jak ktoś chce mu skopać w dupę, to w next gierce.
O, tak, zróbcie tak. Może nigdy nie spodziewałem się, żeby Jamek takie tipy dawał, nie?
No, nie spodziewałem się, że jest taki dobry w tej grze.
Zawsze to było taki, no Jamek, Jamek, ale to prawda jest taka, że Jamek zna się na fuszerce. O! Jamek pokonał już Joe'a.
Ja powiem ci, że nawet przed tą grą, to ja z Jamkiem byliśmy na tym, na arenkach. I też mnie nawalał cały czas.
Mi się wydaje, że on ćwiczy dużo.
No, on czekał na ten dzień, czekał na zemstę. A on będzie tym, który zwycięży.
O nie. <laughs> Ostatnim razem z tobą chyba walczył, nie?
Ta, on chce zemsty, o nie!
Rzeczywiście, on chce zemstę.
On pamięta, jak chciałem go upokorzyć, kurde. One się, jak się nazywają te skrzydła, co w aberracji się ich używa, ale po angielsku.
Strój do szybowania.
Ale po angielsku.
Gliding suit?
No, chyba tak. W tym arku go nie ma jak co, jeżeli to ty chciałeś zapytać.
O, ropucha.
Ten ark, to jest ark z 2017 co najmniej.
U. O mój Boże! Nie wiem, no. Boję się tak chodzić. Zawsze mam coś takiego, że ZikoRush jest na moich plecach.
Pierwszy milion to jest tylko czekadełko.
O, mam już cel. Mega fajnie.
Mega fajnie? To nie jest mega fajnie dla mnie.
O, mamy kolegę.
Ciekawe.
Robi wrażenie. A włócznią się lepiej zbiera Prima. Polecam. Dobre ciekawostki ze starego Arka.
Okej, okej.
Okej, okej.
Ja... No, ciekawie się teraz zrobiło, powiem ci.
Rzeczywiście ciekawie.
Obawiam się twojego czatu, który przyszedł bez koszulki.
<laughs>
Top
Czy?
10 eventów.
Czy ja zjadłem całej... Serio?
Jeżeli jesteś zachłanny, pycha cię zgubi.
Dobra, poszło.
Cybertufy? O nie.
Mam nadzieję, że ta małpa mnie już nie będzie denerwować. Niezłe uzbrojenie. Dobra, tyle starczy.
Zabiłem Wiczkę Narcyza.
O.
Przepraszam, no hard feelings. No hard feelings.
Boże, ta małpa jest kuwa silna. Nie bij się ze mną! Opanuj się, kobieto!
<laughs> Arysiak napisał zał. Ale spokojnie, Arysiak, jeżeli wygram, to przyczyniłaś się do wygranej, bo mam twoje dinozaury.
O kurde, nie, halo. A dużo miała?
No, coś tam nie coś miała.
Nie pisze się na to. Wszystko przeciwko mnie. Chodź, małpa.
W sumie zadowolony, że nie było jeszcze Acid Rainu.
O Boże! Ja zapomniałem kompletnie o nim już.
No, tak sobie teraz postawiam rzeczy i myślę sobie, kurde, dobrze, że nie ma Acid Rainu.
Mówisz, jest co się bać?
A ja używam defaultowych, to pewien.
Dobra. Up! Up!
Jedliście kiedyś takie ciekawe bardzo danie, makaron z mlekiem?
Co? Ktoś umarł z zimna?
Co?
Ktoś umarł z zimna?
Radziowi było zimno.
<laughs> Radzio zginął od zimna. Radzio, co to była za historia? Co się tam wydarzyło? O, Jerzyk pozbył się anglojęzycznej osoby.
No powiem ci, stary,
Jestem zadowolony.
Ale hedzik, co jest?
że było czego się bać.
Ja to szotuję, ja to szotuję.
A, co ma takiego strasznego?
No miał wpis do broni.
Ale to.
A, myślałem, że po prostu, myślałem, że to ja robię, że na przykład miał, nie wiem, 5 dilo czy coś. 3, zależy jak chcę zrobić. Jak cały setup robię?
Kurwa, on nie miał żadnych zupek?
Znaczy, zależy jak dla kogo, dla mnie okej, że nie zupek. Pamiętajcie, chłopaki, jak widzicie, że zginiecie od Jerzyka, to zacznijcie zjadać wszystkie zupki.
O, you little kasztanosek.
On ich nie potrzebuje. On gra w taki challenge, nazywa się No Zupa Challenge.
Ja zawsze zupkę jem, jak wrócę tego z pracy.
Dlatego w Arku ich nie jesz, bo tak to byś za dużo ich zjadł.
Zupa jest taka przereklamowana według mnie. Nie wiem, jak można jeść zupę.
Zupa jest dobra.
Wolałbym sobie zjeść na przykład makaron z mlekiem.
Kto lubi zupę?
Kotleta.
Żadnych.
Czy powiedzcie widzowie, lubicie zupę?
Czat, lubicie zupę? Napiszcie 1, jeżeli lubicie zupę. Napiszcie 2, jeżeli lubicie... Nie lubicie zupy, no.
Jeżeli lubicie zupę.
A 3, jeżeli lubicie Zika.
O, Jezu, tu dopóki mogę. Ale będę miał wyekspione linki. Uhu!
Wyślij to. Ziko. Ja nie mam grać na stałym celowniku, bo się zżygam.
Tak.
Oho, widzisz, Narcyz? Tak to wygląda.
Tylko mi wystawię na szybko.
No wiesz co, tylko niektóre osoby chyba zostają
Kurna no! Szybciej się rób!
weteranami. Niektóremu pewnie to fa.
Właśnie znalazłem czyjegoś trajka.
Oczep się do tego trojka.
Zabieram go. Walczył z tymi. O, stracił skórę. O kurna, Carnotaurus. Oswoił się. Dla mnie chyba. Dla mnie? Dla mnie. <laughs> Dzień dobry. Ja chodzę i znajduję linki.
A jak chcecie widzowie wiedzieć, co Jerzyk ma?
Nie mówcie, ej, ej.
On ma 3 T-Rexy i 2 spinki, więc uważajcie. Jak nie ma shotguna.
Nie miałeś nie mówić.
Patrzcie na XJeżyka na tym swoim kocie.
Kocham X Jerzyka.
Boże, ile dinków!
To Ziko jest. Rozpoznaję po czasce. Czaszce.
Dawajcie go diplodoki!
Weź tam nejda jedni.
Nie, ja mam
Masz zeza jakiegoś.
Zeza mamy to mega. O, w dupę.
Polski karnawał.
Gdzie jest kurwa Jamek?
Kurde, złego wziąłem.
Jamek? Dwóch typa. To chyba Jamek, bo on jest czarny.
A jeszcze Jamek żyje.
Nie, to jest Jamek, bo ma łuk. Pamiętajcie, kto jest największym zagrożeniem i ma dinki. Dinki są najsilniejsze w tej grze. O kurwa.
<laughs> Dobrze, mamy go! Opluwajcie go!
Boże, czuję się jak na grupie klasowej.
<laughs> Jak ty skaczesz? <laughs> Też tak ci robią?
Ała, ała! Tak, opluwają mnie. Powinienem zupkę wziąć. Ale się za bardzo boję i cykam.
Boże, moje dipy kogoś gonią. Współczuję.
O! Uratowałem komuś życie chyba. Jest tu Melebob!
No. To jest Jamek, on jest Melebobem!
Holy shit. Muszę
Jedna osoba śpi. Ja jamką śpiłem i go moje diki zabiły. Czekaj, zabijam kogoś.
Moje! <laughs> Serio śpiłeś tego TP?
A, już miałem obydwóch. Ja jamka i tego typa. Ja jestem stary mistrz sypiania.
Jamek na sam koniec.
Kurwa, nie będziemy trafić. Dobra, teraz możemy walczyć.
<gasps> O kurwa. Nara!
A ja tylko nie pisałem!
Pomóc ci?
Nie, dzięki. A tobie pomóc?
<laughs> Teraz tak. O kurwa.
O kurwa.
Wraz z zgarniętą wygraną pierwszego meczu, poprzez naprawdę boski granat, poszliśmy zagrać kolejną gierkę, ale tutaj nie miało być już tak prosto. O nie, ropucha!
Nie no dobra, nie
What the fuck, man?
Ja. Nie, nie wyzywam dzisiaj nikogo.
Jeden z widzów Ropucha, który jest znany poprzez to, że na przykład wygrał turniej nasz Discordowy w Lola, wykupił za punkty kanału możliwość zmieniania mi osi myszki, czyli jeżeli daję myszką do góry, to ona idzie w dół, czyli kompletnie ustawienia na odwrót. Nie! Nie nazwałem się. O Boże, jak się dziwnie gra! <laughs> Boże, jak się dziwnie steruje.
Powodzenia, Jerzyka.
No wydaje mi się, że na początek najlepiej.
Ropucha potrzebuje takiej wspomagacze, żeby wygrać ze mną. Taka prawda.
Jeśli tego nie.
Pan przypominam, że spamując X szybciej się schodzi na dół ogólnie.
Boże, ale nic.
Zobaczcie, widzicie tego gościa tutaj? Przed tutaj? No.
Mało X.
<laughs> Ziko, kurwa, powiedziałem to, nie? I nagle trzy osoby, które obok mnie były, poleciały w kosmos. O Boże, ja nie wiem. Kurwa, no nie. Ciężko. Jak się ciężko steruje. To może dziwnie wygląda teraz, moi drodzy, naprawdę. Nie jestem w stanie sobie poradzić z tym. Nie no, da radę, da radę. Wierzę w niego.
Nie, bo za chwilę będzie fall damage załączony.
Wtedy już nie będzie chciał spadać.
Nie no, proszę, ja nic nie wiem, jak się steruje. Nie mogę w głowę strzelać. <laughs> Weź mi udostępnij streama, Ziko. Ale kurwa widział gościa na środku i pobiegł po mnie.
Ane Kasztanos. A ty weź Anę. Narcyz cię zabił? Co za hamidło. W ogóle się nawet nie odzywa, patrz jak on ma skupienie. Poszedł z tego potwora.
No, teraz odpalił się. Tak właśnie jest zawsze.
Kurwa mać, dostał dwa hity.
Ale noob! Noob! Czekając na to, żeby wszyscy skończyli meczyk, ja i Narcyz poszliśmy na prywatne serwery, żeby zagrać sobie jakiegoś szybkiego mecza.
O, zabiłeś już jedną osobę? Chuj ci w pizdę.
What the fuck? Nie mów tak po pierwsze, a po drugie w ogóle nie dostawałem, tutaj nie ma hitboxów.
Dobrze, uważaj.
Ja nie lubię, kiedy biegam. Ja nie lubię, kiedy biegam, chcę zebrać na przykład sobie jagódki i zbieram kamienie cały czas. Do głowę strzelaj.
On pojebany jest. Ma 41 HP.
O!
Ma 41 HP. Nie dostał, wytyfy.
What the fuck?
Tarcza mu się skończyła, stary. Ucieka.
Wiem.
O! 19 ma, 19 ma. Hit, hit, hit.
Bo Feda dostał! Czemu ty się nie zalicz? On jest jeżem!
Dobrze.
Ja pierdzielę.
Szukam następnych, szukam następnych.
Czekaj stary, ja muszę zlutować trochę. Widzę go.
Stary.
Ała, ale dostałem stary. Nie mów tak. On jest Polakiem.
A, sorry. No tak. Ma dzidę. Dobra, 19 HP ma, złamana noga.
Jak ma złamaną nogę? O czym ty gadasz?
No złamana noga.
Patrz na to, widzisz to? Widzisz to?
Mega mało mu zadajesz, uwaga. Dzięki. Dostałeś chyba trank.
Chciał mnie uspać stary w ogóle. O, poszedł spać. Chodź kochany. Muszę ci coś podarować.
Po tej malutkiej rzezi ZikoRush udostępnił mi ekran na Discordzie, żebym zobaczył, jak znakomicie przygotował się do ostatecznej walki.
Gdyż moi wrogowie mają bronie palne. I mnie usypiają jeszcze. I dobrze, i trafiają nieźle strzały.
Oni bullyingują tylko ja.
No, to by nie zaliczyło hitboxa nawet.
Czy jak dla mnie to ja nawet nie byłem blisko. Ale nie wiem, czy przypadkiem teraz nie walczy 1 versus 2. Bo jestem pośrodku dwóch osób.
No to zrób tak, żeby oni walczyli.
No Jerzyk, już to robię.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
To był chyba Jamek. To musiał być Jamek. Bo Jamek chce mi takiej odklejki. Nie, broń palna. Kurde, nie umiem trafić, nie wiem. Dostałem jakiegoś nagle...
Tarczę sobie weź, jak umierasz, stary.
No wiem, wiem.
Regeneruj się trochę. Masz 9 minut jeszcze na życie.
Patrz, widzisz, oni mają snajperki w ogóle.
Dobrze! Ja pierdzielę, zajebiście.
Ej, imbecyl.
Stary, bierz, nie, bierz rzeczy, walone go, weź rzeczy szybko. To jest jajamek, stary.
O, o. Jamek, nie biegnij z tym do mnie! <laughs> Ratuj się jak to może! O, chyba Jamek ma.
Biedny ja, o kurwa, ja nie żyję.
Nie, jeżeli to się chce mnie zabić.
On strzela tak jak ja.
Byleby zabił.
O kurwa.
Wo.
O, Jamek!
Jajamek!
Jamek, uspokój się! Boże, on chce mnie zabić!
<laughs> O nie, już po nim chyba.
Nie, Jajamek, koksie!
Ej, kto wygra?
O kurwa.
Co jest?
GG, Jamek.
O nie. Jamek GG.
Boże, nie no.
Ja pierdzielę.
Ja zagrałem lepiej wokół dinozaurów, ale Jamek mnie wyograł tutaj normalnie.
Jamek stary prawie cię zniszczył, nie? Zaraz po tym ekscytującym meczu ZikoRusha postanowiliśmy zacząć kolejny mecz.
Sobie burgera z kangura. Ja nigdy nie jadłem, ale mój brat jadł.
Ropucha, jesteś martwy!
Tak?
Ja już mam jakiegoś demona w sobie.
Puszczaj mnie, idź stąd. Zostaw mnie. Nie zabijaj. Zostaw mnie, Jerzyk, zostaw. Jerzyk, nie, Jerzyk, nie, Jerzyk, no, Jerzyk, Jerzyk, nie, Jerzyk.
Ale dziwne, jak bijesz tarczę, to się ekwipuje ten. Nie! Polski kiszko!
Nie, zabijamy ropuchę, zabijamy ropuchę.
Ropucha! Dobra, zabijamy!
Nie, co to za teamowanie, co za teamowanie?
Nie, ropuchę, ropucha, bo...
Słuchaj, teamujemy się, Jerzyk, jebać.
O kurwa, zostaw mnie!
Ropucha, uciekaj, kibicuję tobie, bo nie lubię teamowania.
Ej, on strzelił mi w głowę, Narcyz!
Jerzyk nie, Jerzyk
To zostaw mnie! Powiedziałem, zostaw, słyszysz?
Ustawiony troszkę dla kontentu jest. Jedyny ZikoRush gra honorowo.
Ale on jest... Narcyz jest niedobry! Ej, on strzela! Słyszysz? I się.
Elo, to elo, to elo, to elo, ej, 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 elo, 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 elo.
No, powiedziałem. Ale on jest chamem, stary, i on... Jeszcze on jest takim nubem, że stary strzelał i nie trafił mnie. Jest taki nub, hamidło.
Odbędzie się dzisiaj Clash, Piccolo, tylko zamiast chyba Wicia, zamiast
Dzięki za followa.
Ej, wziąłeś wszystko, chuju?
Wicia będzie Narcyz, wiesz? Nie dlatego, że mam coś do Wicia, tylko dlatego, że tego.
Przestań.
Tylko dlatego, że Narcyza dzisiaj chciałbym wziąć.
Ja jestem Polakiem. Nie strzelaj do brata.
Wicie jest gites.
Przecież ty uśniesz zaraz.
Ale jak będzie Wicie chciał z nami znowu grać następnego Clasha, to musi się nauczyć pisać
Nie!
Jaki debil.
zera.
Nie, proszę, oszczędź mnie, kurwa, jestem nubem, przyznaję się, jesteś lepszy ode mnie.
Przyznajesz się? Przyznajesz się?
Tak, jesteś lepszy ode mnie.
A przestaniesz być takim chamem i będziesz grał według zasad?
Tak, przestanę.
Mieliśmy się nie bić, jak zabijemy gnoja.
Tak, przestanę. Weź wszystko, co chcesz.
Jesteś stary. No ja ci trochę obudzę.
Jerzyk, daj mu dużo narkotyków i zacznie bardzo powoli.
Nie, obudzę go.
Będzie jego nie, niech będzie miał karę, stary. Daj mu dużo narkotyków.
Nie, on teraz zna pokorę. Ma zrozumieć.
Dobrze. On wstanie, stary, <laughs> ci wali w głowę od razu.
Jak to zrobi, to chyba...
To jest rodzaj narcyza.
O, z tego.
Będzie śmierdział kloc, będzie skazany na śmierdzenie klocem.
Stary, no. Taki bullying mu zrobię. Dramę mu taką zrobię, stary, jak mnie zabije teraz.
O, Jerzyk jest zbyt dobry, pierdolę takie. Już nigdy, kurwa, nie zaczynam do Jerzyka, już nigdy nie przyjdę na respa, bo zawsze się kończy to tak samo.
<laughs>
I dostaję...
Wy zawsze chodzi na respa, ja nigdy nie wchodzę na respa, ja tak nie wychodzić na respa.
Zawsze dostaję...
Ale nie, bo ja, stary, chodzę, żeby była akcja właśnie. Ja nie chodzę tam, żeby zdobyć luta, ja tam idę, żeby porobić troszeczkę rzeczy.
Ale ty giniesz na starcie. Ale ja nie chodzę na środek, co nie? Ja ci wytłumaczę, dlaczego ja nie chodzę na środek. Ja wiem, że tam jest akcja, nie?
No.
Ale imo akcja w late game'ie w Arku SOTF jest o wiele ciekawsza niż ta w early. Dlatego ja wolę przetrwać do końca.
To prawda, ale na początek też trzeba troszeczkę akcji, bo tak to jest... No nie wiem, no po prostu.
Ale mi się po prostu nie chce czekać 30 minut na kolejny mecz. <laughs>
<laughs> A ja lubię oglądać twoje streamy na Discordzie, taka prawda.
Nie musisz znać języków, żeby poznawać języki.
Narcyz, Narcyz, posłuchaj mnie teraz.
Co?
Posłuchaj mnie, kuźwa, teraz, bo nie wytrzymam. No nie wytrzymam.
<laughs> Już się nie odzywam do końca gry, przepraszam.
O, budzik mam, żebym montował filmik.
Dzidą, patrzysz w górę i wtedy się obracasz.
Spoko, ja też.
<laughs> Powiedziałem o co B, o co B. Znaczy tutaj ksywę o co B.
Co B?
Jakie kurna głupie gówno! Ja pierdzielę!
Czemu mówię?
Oswoiłem się kurna Cybertów bez siodła.
<laughs> Jeżeli szybko craftuj siodło.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
<laughs> Musimy się dowiedzieć. Fajna sprawa. Nie wiem. Ale filmiki z DayZ są fajne akurat. Może kiedyś jeszcze zagram w przyszłości w DayZ. Znaczy, powiem tak, gra jako tako fajna się mi nawet wydaje. Może jakbym zagrał z większą grupą znajomych i jakby znalazł jakieś stabilne serwery, to byłoby fajnie. Bo jakoś się dobrze bawiłem. <laughs> Choć daleko nie zaszedłem, bo jak miałem już jakąś broń, to wiecie, to już na przykład, to już spędziłem na tym godzinę albo coś, szczególnie w oficjalach pewnie mniej tego wszystkiego dropi. A moje dinozaury się blokują. Boże, czemu wy musicie być takie popo?
O.
Jesteś jak został zabity.
To był narcyz? <laughs>
Ty mnie widziałeś?
Ta! Stary, to co ty tam robiłeś w ogóle?
I bez pomocy jajamka.
O kurna, kto to jest? Tam jest dwóch typów, tu jest dwóch typów?
Ale zbyt długie te ZW. Ale tak mi się chciało lać przez całą akcję.
A.
Ja chciałem iść się wylać, a się okazało, że Jerzyk musiał kurwa przyjść.
No cóż, nie zawsze siku jest dobre. O, to Monster był. Monster. <laughs> Sorry, ziom. ZikoRush, nie tym razem. Dobra, oni się biją, to jest sytuacja, którą trzeba troszeczkę wykorzystać. O!
No nie, ja w sumie ja bym chciał zagrać w Windows A.
Co to ja zrobiłem? Nie! Błażej, chodź! Biedny, kochany. Wow!
Amu, nie podawaj się! On jest mega pog, one się nie widzą!
Boże, jaki usypiacz!
Ja pierdolę, ty nie wiesz.
Au! Boże, ja cały czas...
Zabiłeś mnie?
Ja
Jerzyk, on
Lol.
biegałem cały czas złamaną nogę cały czas.
miał stary, on miał złamany.
Kurde.
I tranki cię jeszcze zabiłem, stary. Boże, mój mamut po tej całej walce, on miał tyle leveli, że miał 400 ataku, stary. On cię tylko czego, żeby cię zajebać tam chciał.
No, ale staro mnie tak walnął, że prawie umarłem, no.
No to on tyle miał damage'a, stary.
Mam nadzieję, że spodobał się ten filmik. Były to urywki właśnie ze streama, którego prowadziłem z Sotfa wraz z widzami. No i ogólnie dla zaciekawionych w piątki będą takie streamy. Tak, mniej więcej wieczorem. Ale jeżeli jesteście zaciekawieni contentem, to codziennie możecie wbić na kanał ZikoRusha, na którym często, często są streamy z różnorakich gier. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. Ja wam dziękuję za dzisiejszy filmik i do zobaczenia w następnym.